Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Ilekroć myślimy o przeprowadzeniu prac konserwacyjnych w naszych samochodach, istnieje dużą szansa, że projekt zostanie uruchomiony. Aby zdjąć koło, opona musi znajdować się co najmniej kilka centymetrów nad ziemią. Aby wymienić olej, w zależności od samochodu, trzeba go podnieść co najmniej o stopę. Podniesienie samochodu to jedno, ale to nie wystarczy do bezpiecznego majsterkowania, nigdy, i nie możemy tego wystarczająco podkreślić. Nie wkładaj żadnej części ciała pod pojazd podparty tylko podnośnikiem. Jeśli robisz COS pod podniesionym pojazdem, musi on być podparty kłonicami. W przeciwnym razie skutki mogą być katastrofalne. Jak umieścić samochód na podnośniku? Pierwsze, pracuj z przyjacielem podczas konserwacji lub naprawy samochodu, jeśli to możliwe, pracuj z przyjacielem. Ich wiedza motoryzacyjna jest dobra, ale niekonieczna. Jeśli musisz dać mu COS w puszce, butelce lub korku, jest to opłacalna inwestycja, ponieważ może cię zachęcić, dotrzymać towarzystwa lub podać narzędzia. W sytuacji awaryjnej przyjaciel może zadzwonić pod numer alarmowy i być może uratować ci życie. Drugie, parkuj na równym podłożu. Podnośniki i stojaki działają tylko w pionie, a ta sama siła grawitacji, która utrzymuje samochód w miejscu. Na chodniku równie łatwo ściągnie samochód z podnośnika lub stojaka na zboczu. Zawsze parkuj samochód na równym podłożu. Trzecie, przeczytaj instrukcję obsługi, zapoznaj się z instrukcjami obsługi samochodu oraz sprzętu do podnoszenia i podpierania. Każdy pojazd ma sugerowane punkty podnoszenia, a także solidne punkty zawieszenia i ramy. Jeśli nie masz instrukcji obsługi, kup ja lub wygoogluj. Być może będziesz w stanie pobrać ja bezpłatnie. Należy również przeczytać i przestrzegać ograniczeń udźwigu, instrukcji bezpieczeństwa dotyczących podnośnika i stojaka. Dobra zasada jest używanie podnośnika i stojaka o udźwigu co najmniej 50% masy samochodu. Czwarty montaż sprzętu w zależności od zadania może być konieczne podniesienie pojedynczego koła, przedniej lub tylnej części samochodu lub całego pojazdu. Skompletuj sprzęt do podnoszenia i podpierania. Podnieś samochód za pomocą wysokiej jakości podnośnika. Jeśli podnosisz tylko jeden koniec samochodu, będziesz potrzebować dwóch kłonic. Jeśli podnosisz cały samochód, użyj czterech kłonic. Na miękkim podłożu, takim jak asfalt lub trawa, gruba sklejka może zapobiec ich zapadaniu się. Piąte, podklinuj koła. Wrzuć bieg lub zaparkuj skrzynię biegów i zablokuj koło przed miejscem podnoszenia. Użyj dwóch klinów pod koła, przed i za kołem, aby zapobiec przemieszczaniu się samochodu do przodu lub do tyłu. Dobrym wyborem są kliny plastikowe, metalowe, gumowe lub drewniane. Skały, bloki i cegły nie są dobrym wyborem, ponieważ mogą się zapaść lub ześlizgnąć. Szóste, podnoszenie samochodu.
Podnieś samochód za pomocą mocnego punktu podnoszenia, pozostawiając wystarczająco dużo miejsca, aby kłonica mogła utrzymać samochód. Jeśli podnosisz tylko jedno koło, dobrym pomysłem jest podniesienie tego narożnika pojazdu. Jeśli podnosisz cały przód lub tył pojazdu, wybierz punkt podnoszenia na środku przedniego lub tylnego zawieszenia lub ramy. Siódme. Podeprzyj samochód. Podeprzyj pojazd za pomocą kłonic. Jeśli podpierany jest narożnik pojazdu, należy umieścić kłonicę pod punktem podnoszenia i wyregulować wysokość, blokując je odpowiednio sworzniem lub zapadka. Jeśli podpierasz cały przód lub tył pojazdu, używaj kłonic parami, najlepiej wyregulowanych i zablokowanych na tej samej wysokości. Nie używaj drewnianych klakał, aby uzyskać dodatkowa wysokość, ponieważ drewniany klocek może się ześlizgnąć lub pęknąć, kup wyższe kłonice. Opuszczaj podnośnik powoli, a cały ciężar samochodu znajdzie się na podnośniku. Jeśli podnosisz cały samochód, najpierw podnieś i przytrzymaj przód do maksymalnej wysokości stojaka podnośnika. Następnie podnieś i przytrzymaj tył samochodu za pomocą drugiej pary stojaków. Ósme. Sprawdź każdą podpórkę. Sprawdź, czy każdy stojak podnośnika podtrzymuje pojazd, nie powinien się poruszać, gdy nim potrzaśniesz. Jeśli występuje ruch, ponownie podnieś klin i przesuń go o jedno wycięcie. Sprawdź ponownie, czy wszystkie podpory SA prawidłowo wyregulowane. Dziewiąte. Potrzaśnij samochodem. Delikatnie potrzaśnij pojazdem, aby upewnić się, że jest zabezpieczony. Upewnij się, że wszystkie podpory leżą płasko na podłożu i nie poruszają się podczas potrzasania pojazdem. Przechylony stojak może się przewrócić, ponieważ nie jest przeznaczony do utrzymywania ładunku pod katem. Gdy samochód pomyślnie przejdzie test wstrząsów, można bezpiecznie przy nim pracować. Mechanicy, entuzjaści, majsterkowicze i ludzie w pośpiechu uszkodzili pojazdy, a nawet zranili lub zabili siebie lub innych, pomijając ten kluczowy krok bezpieczeństwa. Bez względu na to, jak doświadczony jesteś i jak szybko wykonujesz pracę, zawsze pamiętaj o odpowiednim podparciu pojazdu, gdy musisz go podnieść.